Cześć. Wreszcie dużo śniegu. Krajobraz piękny. Sam raz na krótkie opowiadanie Jacka Bieruta z tomu 71. Zamglony brzeg. Dzieciństwo jest migającym czekoladowym ekranem z niespodzianką, połączonym z pasem, powiedzmy transmisyjnym i z mechaniczną prasą, przez które to połączenie przedostajemy się z tamtego świata na ten. Na ten niespokojny. Nie ma innej drogi i każdy musi przez to przejść. Trudno jest to przetrwać, bo jest się mniejszym, ma się gładkie podbrzusze i nie potrafi się samemu zdobywać pożywienia. Niby wiadomo, że kiedyś będzie inaczej, że będzie się używało świata, czyli wielu środków transportu, walut i kobiet lub mężczyzn. Ale na razie jest się marnym kwiatkiem, z którego niekoniecznie powstanie owoc, bo istnieje spore prawdopodobieństwo, że jest się takim kwiatkiem jak foliowy woreczek z grafiką i napisami, zaplątany na nagiej gałęzi, który z daleka nawet dość ładnie wygląda, wdzięcznie się prezentuje na wietrze i w dodatku stosunkowo wolno przekwita, ale tylko z daleka. I w dodatku istnieje niebezpieczeństwo, że wszystko razem może się dziać podczas powodzi. Ale teraz pan umie pływać i nurkować, panie Gracjanie. Powódź jest tu raczej oczywista i są dla niej cztery drogi: fundamentalistycznie traktowana religia, konformizm, hedonizm i bunt. Ale na dłuższą metę żadnej na poważnie nie warto próbować. I to wbrew pozorom jest jakaś szansa, bo człowiek z natury będzie sobie zawsze szukał wypadkowej tych czterech znoszących się nawzajem kierunków, rozstrzelonych równo w różne strony i rwących bez opamiętania, póki nie znajdzie czegoś, co go ocala i co jest krwią z krwi jego i kością z kości. Dziecko. Własne dziecko. Wtedy człowiek zaczyna rozumieć, gdzie i po co jest na tej nagiej gałęzi, która wówczas może nawet zacznie pączkować. Ale kiedy to z tej krwi i z tej kości umiera, człowieka porywa gwałtowna fala powodziowa i naprawdę trudno przewidzieć, gdzie go porzuci, gdzie go wyrzuci na zamglony brzeg. Cześć.